Witam widzowie. Dzisiaj zaczniemy grać w grę pod tytułem Timber Champions. Jest to chyba jakaś taka gra na podstawie Pet Simulator X, ale tego za bardzo nie wiem. Tutaj podchodzimy i ścinamy drzewo. Może to wejdziemy. Nie wiem, na czym polega ta gra, jak, jak się w nią grała. Znaczy to jest chyba takie, takie bym powiedział Pet Simulator X. No to tak za bardzo petów jakby nie masz. Znaczy, jeśli wam będzie podobało, to będziemy tą serię dalej ciągnąć. Znaczy, ja w ogóle jestem bardzo tak przyzwyczajony do... Yy, jestem taki bardziej przyzwyczajony do... Także pety se idą tak po prostu, na przykład, że klikasz cztery razy i pety ci idą. Jest z nami też Szymon. I mam nadzieję, że ten pierwszy odcineczek wyjdzie fajny. Na razie jesteśmy fan. To chyba tutaj też są jakieś rangi. Mało kasy muszę przyznać, że się dostaje. O nie, dobra, bo to ma trzysta, to ja tego nie kopię. To jest jakieś ogromne. Eee... Nie wiem, jak się kupię petę. O, tu są jakieś jaja. pięć ka. Robuxy. dwieście pięćdziesiąt. Dobra, kopię to ja za dwieście pięćdziesiąt. Pies. Często. Jeden razy. Dwa. Dalej kopię. A on chyba mi combo daje większe. Ale te pety są przydatne. Ja że one jakoś dawają, że się kopie lepiej. Szewle. A o, trade się trzysta jaj. trzysta. A ile ja mam w ogóle jaj? O, ile ja to kopię już?
O nie, kop, kop. A chyba się ruszać nie mogę. Ja nawet tysiaka nie mogę zrobić. O, dobra, to złote może coś będzie dawało. A to co to jest w ogóle? A, takie różne. A dopiero jajo jedno. Zniszczone drzewo jeszcze. Oj kurde, widzowie. No, max combo to jest jeden kropka pięć razy. Yy, mam w miarę. Ja chcę też zobaczyć te siekiery, co nadawają. <clears throat> O, ja mam dużo kasy. Aha, pięć ka. A, kupuję tą siekierę. Ale kosztuje ten to jajo? Aha, pięć ka. A co teraz za te pięć ka kupię? O, X D, na dwa hity już to biorę. Dobra, to teraz już będzie taki większy spokój. Ale to kamo dalej takie. Takie, takie nijakie. Dobiorę to. Ale no to skopać. Nie wiem, chyba Szymon robi to samo co ja. Ale nie mam pojęcia. I nie odzywa się w ogóle. Sorry, teraz już widać, bo zobaczyłem, że niestety nie było widać ekranu. Ale już jest wszystko dobrze. Ale musiał gdzieś napisać, co tak dobra, że... Aha. Sorry, chuj, będzie się takie rzeczy sobie. A czemu ja taką mam podkopę? Ej, nie, no Szymon robi to normalnie kompre- kon- konkretnie to samo co ja. No to, to się do śnieżynki chyba ma.
No ja stąd idę. Ja wracam. O, to jest sklep. Chyba też statyczne ręki. pięćdziesiąt tysięcy Christmas uszkodzeń. Kto wymyślił tą nazwę? Christmas. Świątecznych uderzeń, znaczy, a nie Christmas. Uderzeń. Nie wiem, ale ja idę tu. Ogólnie są tutaj te, te teleportacje. To ja... sto pięćdziesiąt tysięcy diaksów. A, to są z diaksami. To już się chyba nie poskuwać, tak się da. Czy kupować, kopać. No, z tych drzew chyba lecą diaksy. Ale to co? To, to jest do kopania. Dobra, a może nie, ja sobie chyba sobie pójdę na to takie pięćdziesiątki, takie małe drzewko. Ja kopię pięć? Nie, więcej, nawet sześć kopię. A, bo to był jakiś Christmas event. Aj, no, ale coś tam na YouTube chyba widziałem z jakimś Christmas eventem. Ogólnie wpadajcie też na inne y, filmy. Możliwe, że będą też czasami live z serii Timber Champions. Mi się wydaje. A na razie kopiemy sobie dalej. Mamy chyba teraz kas... Tak, na pewno mamy kasę. Teraz nie pamiętam, czy to miało trzy tysiące czy pięć tysięcy kosztowało. I kosztowało to pięć tysięcy. Perfum Studio. Niezbyt często. Razy trzy. Nie wiem, ile mamy ogólnie miejsca. Aha, to był drugi. trzydzieści pięć procent. Ej, zaraz zobaczmy w takim razie, jak to się kopie z tymi peczkami. Chyba już nie ma tam jeszcze, no niestety nie, ale... Ogólnie to według mnie są słabe. Mm, mogę jakieś trochę telefon rozwinąć, ona chyba jedynie dawają to combo. Ja wiem też, że żeby na siekierce było jakieś.
ulepszenie, bo na przykład no, w Pet Simulator to kopie ci, no wiadomo, to wtedy w Pet Simulator X kopie ci, kopią ci pety, a ty nie, nic nie musisz kopać. A tak przy okazji to sto pięćdziesiąt tysięcy, żeby kupić teleport. Oj, według mnie dobra rzecz to jest. Aha, żeby zrobić pustynię potrzebne sto tysięcy. sto tysięcy. Ta gra mnie trochę zaskakuje, żeby zrobić trady tyle potrzebne. Nie wiem, co mi w ogóle to dało. Gemów trochę, strasznie mało, beznadziejne są według mnie. Po prostu teraz tysiaka na przykład jedynie tylko. Słabo, słabo. Aha, czyli dwadzieścia pięć tysięcy musimy zebrać, żeby kupić sobie nową siekierę. Dobra, lecimy w takim razie tu, a my może sobie to dobra. Ogólnie sorry za to, że nie było ekranu na początku, ale o, a teraz już jest. Teraz nie ma co się martwić. Nie wiem, ile będzie miał ten odcinek ogólnie. Zobaczymy. Mi się wydaje, że może będzie tak z... Mm, ale z dwadzieścia minutek. O, skopane jest już drzewo. A my lecimy. Aha, nie ma kolejnego złotego. A to idziemy na to drzewo, to też jest duże. Kup to.
Zobaczymy, jak to ogólnie będzie wyglądało. Ale mi się wydaje, że tak. No to jest... Dobra. Wracam ogólnie problem zostać, żeby też film nie był taki długi, bo pewnie się wam nie chciał oglądać. Yy, combo mamy półtora, czyli max. I ogólnie mam dwadzieścia chyba tysięcy, może to nawet było trzydzieści tysięcy. A może to też daje więcej kasy to combo. Oj, to też w sumie przydatne, no to może... Może jednak trochę przydatne to jest. Yy, te... Te pety. Okej, na dwa hity rozwalam to drzewo, z jaksami też już nie będzie problemu raczej. No, to już ładnie szybko idzie. Z tego same dekce są sobie. Szybko, szybko. Wow. Zaledwie tyle. No to jakoś tak mam mało tych drzew się robi. O, tam jest to duże drzewo. To pokopiemy tutaj w takim razie. I my. Komu się miało szybko napełnia? Chyba szybciej nawet niż było. Ale mi się wydaje, że... Ja w sumie dobra, już nie przesadzamy, że lepsza siekiera by się przydała. Ale przynajmniej według mnie powinno być trochę tańsze zdobyć te mapy takie z dziesięć tysięcy bym dał. A pierwsza arena to chyba zawsze trzeba być długo. A. No dobra, no to tak się wypadł. Mogę odrodzenia, a teraz już... Aha, czyli teraz się dowiedziałem, że mogą być tylko trzy. A te no, są smoki same.
Ale więcej kasy chyba zdecydowanie dostaję, tak mi się wydaje. No zdecydowanie więcej kasy. Widać to dużo więcej kasy mam. O, czy sobie, sobie mam jakiś U D, w ogóle jakieś D S X to już w ogóle jakaś kasa porąbana. No to jest jakiś nowy gościu. Ym, no zbieramy sobie kasę, trzydzieści tysięcy już jest. Mi się wydaje, że to może być taki odcinek, jak cały czas się... Dobra, nie będę się brzydko wyrażał. Yy, na tej pierwszej arenie. Powiedzmy, że cały czas wycinamy drzewo na pierwszej arenie. Bo nie, nie będę mówił brzydkich słów. Będę, będę grzeczny. pięćdziesiąt tysięcy niedługo będzie. Mamy również złote drzewo. Idziemy na niego. Aha, no tylko pięćdziesiąt. Ale trochę więcej kasy. pięćdziesiąt tysięcy już jest, to jest dobrą informacją. Mamy tutaj też dużo tych małych kawałków drewna, co na hita, kurde, idą. Co to? Ja gdzieś to widziałem, chyba tu. O, dwa drewna i co to drewno daje? O, nie wiem. Ej, w sumie takie, takiego tysiaka nam tu daje. Ej, teraz już ma to trochę sensu, że to kosztuje sto tysięcy. Znowu masz stick. No nie, możemy zrobić tak, że przejdziemy na tą arenę, skończymy odcinek, coś takiego. Ja bym zrobił. A dla mnie to tym będziemy też mogli nagrać jakiegoś dnia. Czasami też może będą jakieś live z Timber Champions. Tam pokupuję jakieś pety i będę te pety rozdawał, ale się wydaje, że jeśli chodzi o takie rozdawanie petów, to zrobimy dopiero później, bo na razie no to wiadomo, są na razie słaby. Jedyny taki wolny mój pet, no to to jest pies, który ma tylko razy jeden dwadzieścia dwa. To ma poziom trzeci, to ma poziom trzeci i to ma poziom czwarty, więc te pety już się szybko rozwijają ogólnie. Nie, co? Przepraszam, pierwszy, pierwszy. Ja myślę, że jest poziom trzeci. Albo nie, ale ty, gościu, ja tu za szybko ci to wykopię, bo ty nie wiesz jak.
I zobaczymy. Już powoli. Zostało jakieś takie dziesięć tysięcy do końca. Wpadajcie również na kanał Kaczuś. Kaczuś. Zobaczymy. Zostało już zaledwie pięć tysięcy. Wiesz co, może jeszcze chwilę pobędziemy na tej pustyni, żeby zobaczyć też, jak to jest, żebyś nie trzymał was w niepewności. O, jak tam wygląda, jak tam wygląda, jestem bardzo ciekawy. I mamy sto tysięcy, możesz sobie pozwolić na pustynię. E, kup. Ile one mają tutaj? jeden K aż. A to takie kaktusy, to też chyba pewnie mają. Nawet nie chcę wiedzieć ile. Tam jest ulepsz i pustynny sklep. Chwilę możemy jeszcze tutaj pobyć. Że te, no, tyle kopania, a dopiero połowę wykopałem. Już tutaj nawet trzydzieści robi z tym combo. Na długo będzie koniec tego kopania. Kurczaki pieczone, dobra. Dobra. Kopane to daje nam dwadzieścia tysięcy. A to ile ma? cztery K, czyli te kaktusy to są najtańsze ze wszystkich. Pustynny sklep. sto pięćdziesiąt K. siedemdziesiąt pięć uderzeń. A moja na obecna siekiera ile ma? Czy w sumie nie wiem. Gemy. No nie wiem, możemy zrobić, że um, wykopiemy tego kaktusa i zrobimy koniec. Czy tu są jakieś sklepy z petami? Jest tam to jajo, to może zobaczę Atlantyda. Z kolejne to mamy chyba. Ja tam widzę w sumie dużo trud ogólnie. Um, dwadzieścia pięć milionów potrzebne, a ja teraz dopiero... Ja chyba po tym uzbieram właśnie sto tysięcy po tym wykopaniu. Znaczy po tym wykopaniu na pewno będę miał sto tysięcy. No jest sto cztery tysiące. Zobaczmy, ile ma to jajo. Znaczy ile to jajo kosztuje. sto tysięcy to otworzymy to jajko. Jajeczko niezbyt często, skorpion. I postać najlepiej. Skorpion ma siedem i pół. To zobaczymy tylko, jak ten skorpion wygląda.
Nie wiem, kopię tak samo słabo. Mo- może nawet z takim małym przeproszeniem. Mm, ale nie oszukujmy się. Słabo kopię. No, no, czyli to ogólnie już w razie to jest wykopane, znaczy prawie wykopane. To kombo się cały czas zwiększa, ale ja ogólnie nie widzę tego zwiększania jakby się. Ale trzydzieści tysięcy, więc teraz jak zobaczyłem to. Yy, skorpion ma poziom pierwszy, tutaj poziom piąty, trzeci i trzeci. I tu się już no tak jakby blokowało, bo tu pokazuje poziom trzeci, a tu poziom piąty. No skorpion na poziomie pierwszym, więc pa pa widzowie i widzimy się nie wiem kiedy. Pa.